W ogóle nie mogę sobie wyobrazić swojej siostry jako takiej małej dziewczynki.
Nie? A ja mam y, sfilmowaną ją.
No co ty?
Siebie, ją, ja, jak byliśmy mali.
No co ty, to musisz mi kiedyś pokazać.
No co ty? <laughs> To jest straszne. <laughs> To uważaj.
O, kafar wali czerep.
A kto to?
Kafar wali czerep? Ale ja nie kojarzę takiego.
Krew i kość ma w podpisie, ale to jest związane z wydarzeniem, czy to jest fioletowa coś osiągnięć?
Nie, ale, ale kafar wali czerep? Czekaj.
No nie patrz teraz.
No szybko.
Ten musi, ta szybka, jak tam jest taka gigantyczna lista.
Mm, ale ja jestem taki w przeglądaniu. Zabiliśmy go, tak dużo nie mam tutaj zaznaczanych. Ale ja dzisiaj sprawdzałem, nie ma nic w tym, no nie ma.
No to może jakiś taki inny.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj rozpisywałem te listy i wiem, że po prostu w salach agonii nie ma nic.
Uważaj, stapianie, zniewalacz.
Nie? Zupełnie nic. Damy radę, spoko.
Najważniejsze, że nie ma przyciągnięcia. Ale twardzi są.
No, ci są twardzi.
Uważaj.
Ci mają dużo życia. Ale te animacje się przydają.
Słaby. Ta. Widać zasięg.
W końcu to widać.
Skrzatosław.
Mm.
Jakiś zombiak tu też przyszedł ubić skrzat. No.
Miksturka tutaj. O!
Ale wolno te poziomy coś idą, no.
No wiesz, no to już końcówka, nie? Nie ma lekko. Bardziej, że jeszcze początek Hellu to jest praktycznie pierwszy akt.
Mhm.
Ten poziom to już spokojnie się powinno robić w sumie w drugim akcie.
O, idą.
O Jezu, Jezu, Jezu.
Mamy jeszcze cały poziom, musimy tutaj zrobić w tym pierwszym akcie.
Ten tam nawymyślał z tymi poziomami.
A możesz troszeczkę grę przyciszyć?
Jeszcze bardziej? Ale ty no to już bardziej się nie da. Ja bym chciał też coś słyszeć jeszcze z tej gry.
No co? No dobra, to zostaw. Ale musisz kiedyś poszukać tam w tych opcjach, że... że, żeby to...
Szukałem, nie ma. No i teraz to praktycznie ja nic nie słyszę.
Hmm. Znaczy nie, no to, to, to tam sobie podgłośnij trochę, tylko po prostu no, cza, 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 czasami było słychać takie z, zniekształcone hałasy od ciebie. Aha, ciachacze. No, widać zejść.
Mhm. Uuu. Jest wielki inkwizytor.
Wielki Inkwizytor Hogwartu.
Nie.
Dolores Umbridge.
Dolores. Mógłbyś zrobić ten. Z Colorado mógłbyś zrobić let's play.
Z Colorado Let's Playa.
<laughs> Widzę, że pamiętasz grę.
Ja to weź. O, o, a ten skąd się tu wziął? Co? Ale co on z jednym sługusem, a nie z dwoma?
Mm, z trzema.
Trzyma?
Mhm. No dwóch padło już. Trzech. Zul, oskarżyciel.
Zoltun Zul.
<laughs>
Pierwszy.
Zoltun Zul. No dobra, jeszcze trzy poziomy i rzeźnik. Siema, mam pięćdziesiąt jeden pierwszy level, ale koleś napisał.
O, dużo ich. Jak my ich pokonamy?
Coś wymyślimy, myślę.
Poziom.
Jestem coraz lepsza.
Ten już ma poziom, a mi jeszcze dwie trzecie zostało. Jakie życie bywa niesprawiedliwe. Ja nie wiem.
Mhm. De demolka mi doszła.
Break for cigarettes. Wśród Diablo są palacze. No nie.
O, widzę strzałkę na mapce.
Mhm.
Szybko idzie.
A to. O, narzędzia tortur. Daikyu. O, nie ta strona. No ale dobra, już coś tu zabijemy.
Słaby.
Czempioni są tam na dole.
Gdzie?
Ale najpierw może tu załatwimy tych.
Ciekawe, co mają.
Punkt nawigacyjny, tylko zaznaczę. Cyk.
Żebyśmy mogli w niego uciekać. Ciekawe, co oni tam... Moździerz odrzuceni.
A, dawaj, czempion. Osłona. No i powinno być źle. Jeden już ginie. No, wszyscy giną.
Jakie to jest smutne.
No nie wiem. Ja jak dzisiaj ginąłem, to tak nie powiedziałbym. Muszę mieć lepszy sprzęt.
Spoko, spoko. Jak, jak wbijemy pięćdziesiąty siódmy, skoczymy do domów aukcyjnych.
Ale nie, mówię, e, lepszy sprzęt tym barbarzyńcom.
Dobra, może
O, znowu szef? Co się dzieje? Dodatkowe zdrowie, moździerz, zaraza. No, sługusi padają. Ponur, zwany pogromcą.
słaby. No dobra. Jakie to jest smutne.
Idziemy chyba dalej, co?
Mhm.
Już nie będziemy tutaj łazić ko.
No i tak już no, do, do, do rzeźnika nie zdobędziemy kolejnego poziomu.
No, <laughs> raczej nie. Ciężko by było. Ale te pająki trzeba będzie szukać w tej,
Spoko, tam się fajnie chodzi.
w tej królowej pająków. Ale tam spowalniają i tam jest rozległa jest ta lokacja, żeby całą obejść.
No to dobrze, no to nie, nie, nie będziemy się często przelogowywać. Będziemy tam sobie no, szukać kasy.
Znaczy nie, tam wiesz, że, że można chodzić, no to luzik, nie? Ale po prostu ciężko będzie znaleźć wszystkich tych fioletowych. To mnie martwi. Była jedna z cięższych lokacji.
Ciekawe, czy, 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 czy kilku naraz może się wygenerować w jednej grze.
No, no w sumie cholera wie.
I tych dwóch brakujących, co nie było opisanych, to po prostu na którejś lokacji, już nie pamiętam, to jest w notatkach od Pacho, yy, się nie pojawiały, po prostu był jakiś błąd, wiesz?
Mhm. Mhm.
Nie mogło się spawnować. Nie? Muszę przeczytać jaką, jaka to jest lokacja i wtedy będzie wiadomo, gdzie jest tych dwóch pozostałych.
No. Dwie minuty.
Dwie minuty bez teleportu, bez niczego.
Upra... No. Myślałem, że powie upragniona, ale... Ale to by musiał tak krzyknąć bardziej na początku. Dobra, to mogą być... Ty czekaj, bo tutaj... Sługa jest, chodź.
Coś ty tu znalazł znowu. Uuu.
O, zamrażanie, uwaga.
Zamrażanie. Chwast zwany moździerznikiem, ty.
No bo ma moździerz.
Jaki bieg okoliczności.
Cyk.
Że akurat tak się dobrze wylosowało.
Słaby.
Cyk. I możemy iść dalej.
No teraz można iść dalej. Ci mają bardzo dużo życia. Fajna ta muzyka tu jest.
Mhm. No, taka jedna z bardziej klimatycznych.
Co mają? Wspólne zdrowie, stapianie.
Wspólne zdrowie, no. Dobra, możesz... Kurna, idą do ciebie jeszcze.
No czy dobrze, niech do mnie idą.
Dobra, już odwróciłem uwagę, nie powinno być problemu.
Uważaj, będą eksplodować, odsuń się może. Uważaj, bo to są podwójne eksplozje.
No wiem, wiem, wiem.
Ale nie, nie wypluły z siebie tych małych?
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
Że też coś zmienili, w, że, że czempioni nie wypływają.
Jakiś żółty przedmiot. Okej.
Hmm.
O, buszujący kołczan tu jakiś jest, ja nie mogę go wziąć.
Mam poziom. Cyklon. Runka. Hmm.
Chcesz tam sobie popatrzeć coś, czy potem?
Wbrew przeciwnościom runka. Nie, nie, nie potrzebuję. Szalejący wicher. No, sporo tego. To chyba koniec. Ja to mam wszystko dobrze ustawione. Na pięćdziesiątym ósmym będzie super umiejętność, która w praktyce ochroni mnie przed śmiercią pasywną.
A, a mnie?
Raz na dziewięćdziesiąt sekund. No ty masz przecież tą, że jak giniesz, to granat eksploduje.
A. <laughs> Ja wiem, to, to wtedy granat eksploduje. No ja.
<laughs> No sorry, Procek, nie, nie ma lekko.
O, ci wypluwają. A może zrobili tak, że elity nie wypluwają z siebie robali.
Może to być, wiesz? Bo ja dzisiaj też coś takiego widziałem, że ktoś mi nie wypluł właśnie tych, tych małych tych. Dobra, to mamy. Ta strona tak jakby z głowy, nie?
Mhm. O, szczęście. O, mogliśmy w sumie zostawić. Oświecenie to już nie możemy zostawić. Jest.
Kurde, już nie mam miejsca, no bez jaj. No, czekaj, tylko szybko wybieram złoto.
O, niebieski przedmiot.
Możesz wziąć jak chcesz.
No, wziąłem.
No jak wziąłeś, jak leży?
<laughs> Ale... Nie, no wziąłem.
Wziąłeś?
To znaczy, że jakiś zarezerwowany dla ciebie, którego nie podniosę.
Weź jeszcze ten. Dobra, już możemy grać dalej. Szkoda marnować kapliczkę. To nie tu.
A ta muzyka jest świetna.
Mhm.
Bardzo klimatyczna.
No właśnie, no jedna chyba z najbardziej klimatycznych tych lokacji.
Oddaje klimat tej całej historii tego Leorika. Jakoś tak kojarzy mi się, jak, jak, jak słyszę tę muzykę, to, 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 to mi się przypomina Diablo jeden.
Mhm.
Chociaż tam nie, nie, nie było takiej muzyki, ale te klimaty Leorika i tak dalej jakoś mi się tak wkomponowują w głowie. To wszystko.
Szkoda, że w sumie poza historią Leorika to fabuła tutaj znikoma w tym Diablo.
Mhm.
Kurde, no. Znowu nie mam miejsca.
To idziemy do miasta. Dawaj.
No dobra, tylko jeszcze to złoto wezmę. No i rozczarowanie. <laughs> Uuuu. Czekaj, czekaj, ja tu się właduję.
Jakiś kat to jest.
Mhm. Przewrócony kret, uważaj. Uważaj. No nawet mi tu życie na tym schodzi. Yeah.
Uważaj, te wybuchy, ty weź się od nich odsuwaj, po prostu jakoś, nie wiem, te...
Odsuwam się przecież cały czas.
Taki nawyk sobie zrobił. Nie, nie, nie.
Już ty się nie bój. Jak my tu wejdziemy na, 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 na Inferno, to ja będę, kurczę, miał takie nawyki, że jak będzie champion, to ja już będę w mieście.
<laughs> No to. Ale ze mnie normalnie snajperka z piorunami kolistymi. No co? Ostatnia dusza, tak?
Mhm. Zaraz wbijamy. Cyk.
No dobra.
I cyk.
Naczelnik, znaczy nadzorca, tak? Czy naczelnik? No, zabij naczelnika więzienia.
Czyli pewnie będzie nadzorca na nim napisane, bo u nas jak tłumaczą to...
Narzędzia tor.
Nie, naczelnik. Schrzanili tego. Ale oczywiście niżej jest napisane nadzorca więzienny, nie?
No ale słabiutki. Uważaj, wybuch. Zadanie wykonane, dużo ogólnie tego.
Cyk.
Złota i doświadczenia.
Expa, no. Możemy jechać dalej. Ale coś czuję, że te sto poziomów to ludzie to dosyć szybko to wbiją.
Hm. Zależy, jaki potem przyrost jest.
To też fakt, że później pewnie to będzie szło mozolnie strasznie.
No ale co? Pewnie jak wyjdzie dodatek, to zrestartują, nie?
Myślisz?
No pewnie.
Albo dorobią kolejne dwieście poziomów do zdobycia, ale za każdy zdobyty będzie już jeden.
Eee, mi się wydaje, że zrestartują te czempiońskie do zera i...
Artur, yy, czekaj, czekaj. Tutaj zrobimy przerwę, weź. Sala agonii, poziom trzeci. O, czempioni.
O, osłona.
No, widziałem. Uważaj, tajemne zaklęcia mocy.
Mhm. Spokojnie, spokojnie. Jedno takie przylatujące zaklęcie to nie problem.
Ale to, to odbicie obrażeń to jednak robi kuku.
No nie ma lekko. Dobra.
Słabi.
Rządzimy dalej. A, tu jesteśmy w drzwiach. Doskonała sytuacja.
Poczuj mój gniew.
Co ty im robisz wszystkim? Ale już bar wpadł. Ten jaki cwanie.
No, widzisz. Ło. Słabi.
Jak chłopi w Heroesach dwójce.
<laughs> Chłopi w Heroesach dwójce, pamiętasz ich?
<laughs> Pamiętam.
Ale była taka plansza, gdzie, gdzie, gdzie były legiony chłopów.
Ja. Tak.
Nie wiem, czy kojarzysz, normalnie tam tylu ich wychodziło, no nie?
Była... Tak, legiony stały. No jakoś tak z dwóch stron gdzieś się szło, a to jakaś wyspa była, mi się kojarzy. I tam właśnie były legiony chłopów, no. Ja pamiętam kiedyś, jak sobie... Jak przez posiadanie chłopów wtopiłem walkę, walcząc z duchami, nie?
A, pamiętam, no, duchy takie były.
Zdradza cię strach.
Ale duchy można było mieć jakoś, no nie?
Tak, było takie miejsce, taki neutralny, neu, neutralny, sta, na sta, ze statku, a może ze statku.
Statek chyba. Znaczy nie, nie, no, na, na statku wiem, że, że można było z nimi walczyć. Na, na nawiedzonym statku.
Mi się wydaje, że był po prostu taki neutralny budynek jakby do rekrutowania, nie?
Duchów?
Wiesz, że...
Ale wiem, a, ale tych duchów można było bardzo mało wziąć i po prostu ciężko je było na początku po, po, pomnażać, ale potem jak to się udało, nie?
Bodajże... Bodajże sześć. Bodajże sześć na tydzień tam był przyrost.
Ale jaka to masakra była z tymi duchami.
I się szukało chłopów, nie?
No, wtedy to.
Jakieś tak zrobiłem duże ilości duchów, pamiętam. Gdzieś na jakiejś planszy. Fajne to było. Uuu, rzeźnik.
Co, już? No dobra, trzeba go sklepać, no.
Może pozdrowimy kogoś? O, na przykład kogoś, z kim graliśmy dzisiaj.
Ale kogo? No to Darketkę.
Dzisiaj graliśmy na przykład Darketkę. Z Kubato graliśmy, szamanem.
I z Ossu.
Z Ossa graliśmy, z Barbarzyjcą. Z Kudłaty, z mnichem i z magnatem.
Ten pamięta wszystkich, nie?
Z magnatem... No co ty, podejrzałem w liście, no zwariowałeś.
A, no podejrzewałem,
Ja to wszystko pamiętał, nie?
Słuchaj.
I z magnatem łowcą demonów właśnie.
Dobra. Uważaj.
No i z Darketką.
No z Darketką, tak. Przyciągnął mnie, przyciągnął mnie. Za co? A ty, ty yy, zwiększyli mu, mu zasięg przyciągania? No może.
A nic nie wiem na ten temat.
Daleko stałem od tej, od tej jego włóczni. A teraz mnie nie sięgnął. Chyba okej jest. No jest słaby ten rzeźnik strasznie.
Ale żywotny. Sobie go tutaj... Uuu, uwaga.
Nie wiem, czy ja go trafiam, czy go nie trafiam.
Trafiasz, trafiasz, ale żywotny strasznie.
Coś mało tego ognia się tu pali. O, już się pali coraz więcej. No uważaj, weź się może trochę cofnij.
Mhm. Weź uważaj tam. Ściągnął mnie w ten ogień. Tu się teraz będzie...
Właśnie.
Uważaj, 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 będzie tutaj biegł właśnie. Znaczy się szarżował. Ile tego ognia? No miejcie litość.
No.
Takim toporem w łeb dostać, ale mniszka to tam uważaj.
Padlina, hardcore, piekło.
Tada!